Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?
Ciemno tej nocy betlejemskiej było, kiedy się dziecię Boże narodziło. W jakiej pościeli my tę noc przespali, żeśmy Bożego Syna nie witali. Spaliśmy w smutku, jako i dziś śpimy, i betlejemskiej gwiazdy nie widzimy. Jedną noc w roku błyśnie nam na niebie, kiedy idziemy z opłatkiem do siebie.
Jak ludzie chcą być razem, wspólnie bawić się, wspólnie świętować. I właśnie te święta Anno Domini 2020 no nie pozwalały nam na to. Jeszcze w rodzinach jakośmy sobie radzili. No ale przecież masa koncertów świątecznych miała się wydarzyć w naszym powiecie, na naszej ziemi. Niektórzy robili to bardzo sprytnie, jak na przykład Jakubów. Zorganizowali właśnie koncert online. Każdy, kto chce, to może wysłuchać, ale w Jakubowie tym bardziej warto, że śpiewał nie tylko kolendy Stanisław Górka. Posłuchajmy, co śpiewał Stanisław Górka w Jakubowie i przeżyjmy, kontemplujmy no, nie tylko piosenki z plebanii na przykład, bo też jest z tego serialu, ale również kolendy i pastorałki.
Jedną noc w roku nie pali ogień i mróz ostawia ciała ubogie. Jedną noc w roku miecz nie zabija i pomór domy nasze omija.
Ciemno tej nocy betlejemskiej było, kiedy się Dziecię Boże narodziło. W jakiej pościeli my tę noc przespali, żeśmy Bożego Syna nie witali.
Postanowiliśmy przygotować dla Państwa w wersji online koncert najpiękniejszych kolęd i pastorałek, które tradycyjnie w okresie Świąt Bożego Narodzenia wszyscy ochoczo śpiewamy. Organizując dzisiejszy koncert, chcemy, abyście Państwo utrwalili sobie właśnie w tym okresie świątecznym teksty i muzykę kolęd, co przyczyni się również do kultywowania tradycji i tożsamości kulturowej naszego regionu.
Siły testamenta, że idzie chwila święta, że oto Panna czysta narodzi ludziom Chrysta. A my, ludkowie podli, czy my zasłużyć mogli na chwałę, na gloryję, przeświętą historyję? Mówiły archanioły, okrutnie przyjdzie goły, zapłacze u matusi, w płakaniu umrzeć musi. A my, ludkowie mali, czy my się spodziewali, że ześlą go anieli Józefom z Galilei?
Jak kto jest z Warszawy, z Poznania <laughs> albo z Łodzi, nie szkodzi. Ale przeci on nie wie, o co chodzi, ta skąd on może wiedzieć, nawet jak się dowi, że mile od Lwowa w miasteczku Kulikowi była cechowa piekarska osada i piekli tam piekarz z dziada prapradziada chlib. Ten chlib kulikowski, chlib kulikowski, chlib kulikowski, chlib. Ten chlib kulikowski, chlib, ten chlib. Taki duży bochen. Na bochni skorupka, jak z wiśniowego drzewa, ali krucha, ali chrupka. Po tylu latach ja pamiętam jeszcze, jak świć, jak błyszczy się, jak chrzęści, jak trzeszczy. I pachnie, jak tylko się wejdzie do kuchni, to ja wam więcej powiem. Jak czasem wiatr dmuchni na rynku od straganów, to naraz całym rynkiem zajedzie tym zapachem, to skórko i tym kminkiem.
Chlib, ten chlib Kulikowski, chlib Kulikowski, chlib Kulikowski, chlib, ten chlib Kulikowski, chlib, ten chlib.
Dzisiejsze czasy wyróżniają się tym, że musimy się izolować. Ale nikt nam nie zabroni, żeby w ten właśnie sposób do Państwa dotrzeć i z Państwem się spotkać, żeby wspólnie radować się świątecznie. Przed nami kolejny piękny czas świąt Bożego Narodzenia. Pomimo że te święta będą inne niż dotychczas, lecz to czas radości, odpoczynku, a nadto przebaczenia i miłości. Pragniemy Państwu z tej okazji złożyć najserdeczniejsze życzenia wszelkiej pomyślności, niesłabnącego zdrowia, radosnych dni wypełnionych ciepłem domowego ogniska, gdzie każdy smutek idzie w zapomnienie, a szczęście jest stałym gościem. Życzymy także, aby nadchodzący nowy rok 2021 był pełen nadziei, wypełniony spełnionymi marzeniami oraz sukcesami we wszystkich przedsięwzięciach.
Ta cóż ja wygaduję? Boże, Ty mój Boże, zlituj się nad nami, zrób co tylko możesz. Przecie ja nie proszę z samego lakomstwa, żeby to zostało dla Lwowa, dla potomstwa, dla tych lwowskich dziecin, co rosną wśród Anglików, może kto z piekarzy, który z czeladników jeszcze gdzie pamięta, jaka to recepta, niech on ją zapisze, niech on ją wyszepta dzieciom, umierając tak, by jego synek wiedział, ile mąki, jaki drożdży, jaki kminek, niech to ocali, niech to się uchowa, ta mała cząsteczka prawdziwego Lwowa. Bo Lwów to nie jest tylko okolico na mapach. To ludzi, to piosenka, to ta mowa, to ten zapach. Piotr, czujesz?
Czuję.
Chlib Kulikowski, chlib Kulikowski, chlib Kulikowski. Marta, czujesz? Chlib, chlib Kulikowski, chlib.
Zmówiły się Rzymiany, by świat był popisany. I ci, co na nim żyją, i cieśla, on z Maryją.
To święta historia. Jak Józef i Maryja ku popisaniu temu szli wraz do Betlejemu. To historia święta, świadczyły ją bydlęta, wół marny i oślisko, co dały przytulisko, a my, ludkowie mili, nie chcielim tej familii, pędzili precz od proga brzemienną Matkę Boga. Ci, co gorzko płaczecie, ci, co drogi nie wiecie, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. Ci, co jesteście sami, od bólu obłąkani, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. I wy, co bez uśmiechu, i wy z brudu i z grzechu, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. I maleńcy, nieważni i żyjący w bojaźni, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. I wy, życiem zmęczeni, otępieni cierpieniem, pójdźcie za naszą gwiazdą, pójdźcie w jasności jasność. Niech to światło ogromne stanie się naszym domem. Niech w płomieniach tej gwiazdy serce ogrzeje każdy. Niech odetchnie wolnością pod jasności jasnością. Pójdźcie za naszą gwiazdą. Pójdźcie w jasności jasność.
Wśród nocnej ciszy głos się rozchodzi. Wstańcie, pasterze, Bóg się wam rodzi. Czem prędzej się wybierajcie, do Betlejem pośpieszajcie, przywitać Pana, przywitać Pana. Poszli, znaleźli dzieciątko w żłobie, z wszystkimi znaki danymi sobie. Jako Bogu cześć mu dali, a witając zawołali z wielkiej radości, z wielkiej radości.
Wstawajcie, coście zaspali, choćbyście byli najdalej, co jeszcze domy drzymać, lepiej powitać Syna Bożego. Jak się zejdziecie w Betlejem, to wam gorzałki nalejem. Na takie urodziny najlepiej gorzałczyny przepijem. Ostatni razik wołamy, a potem wszyscy ścichamy. Będzie Maryja sama syneczkowi śpiewała lulajkę.
Lulajże, Jezuniu, moja perełko, lulaj ulubione me pieścidełko. Lulajże, Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj. Lulajże, Jezuniu, lulaj, że lulaj, a ty go, matulu, w płaczu utulaj.
Lulaj, lulaj, Boże dziecię, bo umęczysz się na świecie. Zamknij oczka niebieściutkie, jeszcze poznasz się ze smutkiem. Przyniesiemy, co kto może, by ci w żłóbku było dobrze, byś usnęło, nie płakało i o smutku zapomniało. Niechaj pachnie siano one, co jest w żłóbku położone, niechaj mrozy nie mrozują, niechaj wiatry nie wiatrują, niechaj będzie dobrze wszystkim, gdy staniemy u kołyski. Niechaj nas nie dręczy bieda, kiedy ci będziemy śpiewać. Lulaj, lulaj, Boże dziecię, niech po całym idzie świecie ten z najłagodniejszych miękki odblask gwiazdy betlejemskiej.
Nie płacz, dzieciąteczko, nie czekaj kołaczów, boś się narodziło do cierpień i płaczów. Choćby święta Panna ręce załamała, już się kują gwoździe dla twojego ciała. Choćby święty Józef przed Herodem zbieżał, Już kiełkuje ziarno dla twojego krzyża, już cię kłuje sianko, już cię bolą boczki, już łzy obmywają twoje modre oczki. Już cię pali słońce, już cię ziębi ziemia, byś się, Panie Jezu, w człowieka przemieniał.
Zejdźmy się jak na Wilię. Razem podzielimy nasz strach, strapienie, niejasność, zwątpienie. Może ten chleb kamienny, dotknięty przez innych, stanie się miękkim chlebem naszej ziemi. Nie trzeba życzeń, bo i co tu życzyć? Wystarczy kącik, chwilka, żeby się przełamać tym, co najbardziej boli. I razem policzyć bliskich, którzy przegrali, ale nie chcą kłamać. Zejdźmy się jak na Wilię, razem podzielimy, co boli ciebie, a co boli innych.
Bóg się rodzi, moc truchleje, Pan niebiosów obnażony. Ogień krzepnie, blask ciemnieje, ma granice nieskończony. Zgardzony, okryty chwałą, śmiertelny król nad wiekami, a słowo ciałem się stało i mieszkało między nami. A słowo ciałem się stało i mieszkało między nami.
Aniele stróżu mój, ty twardo ze mną stój. Zechciej powiedzieć, co mam wiedzieć, kiedy niedobrze mi się wiedzie, aniele stróżu mój. Aniele stróżu bądź, w mym domu gościem siądź, zjedz z nami, pobądź godzin parę, pośpiewaj pieśni nasze stare, zanim odlecisz stąd. Aniele stróżu, wiesz, tak nam potrzebny śmiech. Nie proszę cię o wielkie znaki, przynieś mi z nieba dowcip jaki, byśmy się śmiali też. Aniele stróżu daj, by śmiał się cały kraj, byśmy się w śmiechu zapomnieli i gdzie jesteśmy, nie wiedzieli.
Stoisz sam pośrodku świata, dookoła tysiąc spraw. Minął dzień, mijają lata, jutro mieni się od barw. Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się. Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud. Idziesz losu korytarzem w niecodziennych życia tłach. Odpoczywać będziesz w biegu, póki serce w piersi gra. Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się. Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud. Wspomnieniami, marzeniami kończy się kolejny dzień. To, co było, jest za nami. To, co ważne, stanie się. Na tej ziemi, pod tym niebem, życie nasze toczy się. Dzień jak co dzień, dzień po dniu, wciąż się dzieje życia cud. Dzień jak co dzień, nowy dzień, kiedy wszystko stanie się.
Bo każdy o tym wie, że w Mińsku nie jest źle, lecz lepiej by mogło być.
Co słychać TV?